Ile miliardów dla rolnictwa?
Ceny zbóż i rzepaku ciągle idą do góry.
Krajowy plan odbudowy.
Kolejna kasa z Unii.
Polski Ład, a rolnictwo.
Czy wieś skorzysta z Krajowego Planu Odbudowy? Witamy wszyscy bardzo serdecznie. Mamy piękny czerwiec. Witam Cię, Przemku.
Cześć, witam, Pawle.
To jest mój ukochany dyrektor, który święci triumfy z powodu tych dostaw, które cały czas do nas płyną. Sporo ich przypłynęło, także troszeczkę ten, ten korek rozładowywuje.
Znaczy tak, no mamy planowane dostawy, one przychodzą co miesiąc regularnie, bez zakłóceń. W związku z tym umowy, które mamy pozawierane, bez problemu realizujemy. Mamy także część ciągników dostępnych z wolnej ręki, także każdy, który jest zainteresowany, zapraszamy do filii, do handlowców, do Tarnowa Podgórnego.
Tak jest. Ale spotykamy się troszeczkę w innych tematach, bo jest tak zwany dzień prasowy.
Tak. Mamy TopAgrar czerwcowy.
Tak jest. I taki pierwszy taki, który nam, bo wszystkich Was interesuje ewentualna kasa, która będzie do Was płynęła.
Ciekawy numer. Zaczynamy od kasy.
Zaczynamy od kasy, bo to jest zawsze gorący temat.
<laughs> Tak jest.
Co dla wsi z Krajowego Planu Odbudowy?
No właśnie, tutaj ja bym zwrócił uwagę na dwie rzeczy. Krajowy Plan Odbudowy i Polski Ład. To są dwa osobne programy, które jednak się zazębiają, mają coś wspólnego.
Tak. Tak. Tak.
Pieniądze.
Pieniądze. Pieniądze i jest też plan taki, znaczy przynajmniej tak na razie brzmią deklaracje, że dosyć spora rzeka tych pieniędzy ma wpłynąć do rolnictwa.
To znaczy, i tutaj właśnie jest taka polemika, bo y, Unia daje, w cudzysłowie, sześćset siedemdziesiąt dwa miliardy euro dla całej Unii.
Tak. Tak.
Dla nas będzie pięćdziesiąt osiem miliardów.
Tak. To jest spora kasa.
Mówimy od razu, nikt nikomu nic nie daje, to trzeba będzie wszystko oddać. To jest po pierwsze.
Yy, połowę z tego trzeba oddać, z tego co wiem.
Ta druga połowa też znikąd, znikąd się nie bierze, bo tak. Ze składek członkowskich państw unijnych.
Dokładnie. Ale klientów interesuje to, co dla Was ewentualnie będzie przewidziane.
Znaczy tak, tu dla rolnictwa ja mam takie zdanie podzielone, dlatego że yy, według deklaracji yy, pre, premiera yy, mamy skorzystać tylko z części tych dopłat na, na dzień dobry, czyli dwunastu miliardów euro, a nie pięćdziesięciu ośmiu.
I tak tego się trzymajcie.
To jest ta część, której nie musimy zwrócić niejako.
Tak jest.
Natomiast no tutaj, jeżeli chodzi o rolnictwo, z tych dwunastu i pół miliarda euro, no to wychodzi, że będzie to dwa i pół miliarda euro od pięćdziesięciu ośmiu, czyli właściwie rolnictwo dostanie według tych rozliczeń pięćset milionów euro.
Czy to jest dużo na Polskę? Wątpię.
Tak, ale też będzie kilka takich programów, które będą rozwijały akurat tereny wiejskie, bo to akurat jest taki mocny punkt.
Tak.
Jest też dużo mowy o pewnej ekologiczności, czyli na przykład ktoś będzie chciał fotowoltaikę zastosować, czyli obniżyć koszty gospodarowania, to jest na to jakiś pomysł.
Znaczy, tak, tak, no znaczy tak, powiedzmy sobie, Krajowy Plan Odbudowy i Polski Ład to są dwa programy, które są bardzo ogólnie opisane. Szczegółów brak. Z tego, co widzimy z, z Krajowego Planu Odbudowy, pieniążki w rolnictwo pójdą raczej na infrastrukturę, nie do gospodarstw bezpośrednio.
Tak. Ale jest to jakiś zawsze grosz do grosza w jednym, to też są istot, to też są istotne rzeczy.
Wodociągi, kanalizacje i tak dalej, drogi, tak jest, tak jest, tak jest.
Kolejny temat, który chciałbym poruszyć, to jest pandemia, która rozkręciła sprzedaż części.
No tak, i tutaj no powiedzmy, dziwić się czy nie dziwić, prosty powód tego jest, był bardzo ograniczony dostęp, kontakt w, w sklepach, gdzie bezpośrednio rolnik kupował.
Tak. No, były jakieś procedury, tego.
Były limity, tak, tak, no i nie można było wchodzić do sklepu.
Był to dosyć spory problem.
Tak, no więc no, jak, jaka droga pozostała? No kliknąć w komputerze i sprawdzić.
Tak. I to też trzeba przyznać, że to dotknęło państwa w takim najtrudniejszym okresie, bo wpierw był strzał na wiosnę zeszłego roku, a potem na prace jesienne, kiedy akurat też sporo części tych eksploatacyjnych państwo kupują.
Tak, tak. Wiadomo, że, że część części, które kupujemy, no albo nie mamy katalogu, albo nie wiemy dokładnie, jaki jest typ maszyny, tą część bierzemy, przychodzimy do sklepu, takie coś potrzebuje, nie? Nieraz ten, wiele, wielokrotnie właściwie ten sprzedawca jest doradcą, natomiast dużo jest części, filtry, oleje, podstawowe maszyny, które możemy właściwie kliknąć i kupić bez problemu, nie?
Tak. Tak. Bo to się też poprawiło w ostatnich tam powiedzmy dwunastu latach, bo my też jesteśmy w e-sklepie od dwunastu lat, prowadzimy sklep dokładnie od początku sklepu i sklep zawsze starał się nadążać za tymi kierunkami, które jak gdyby no teraz tak naprawdę wybuchły w sensie bardzo pozytywnym, ale też w ten okres bardzo mocno poprawiły się katalogi, dostępność katalogów części i, dzięki, i dostawa.
dwunastu lat. Od początku sklepu właściwie tego naszego dużego. I dostawa.
No, tak, nie, dos- tak.
Mamy wiele, wielu, wiele, wiele, wielu kurierów, firm kurierskich. Mamy paczkomaty.
To już, to już jest prawdziwa rewolucja, jeżeli chodzi o, o, o te dostawy i to trzeba przyznać, że naprawdę warto yy, przynajmniej sporą część przejść w ten tak zwany e-sklep, bo to po prostu daje wymierne korzyści finansowe i
Nie ma problemu. Tak. Tak. Tak, no bo płacimy, płacimy za właściwie tylko przesyłkę. Ta przesyłka kosztuje niewielkie pieniążki, a nasz czas i dojazd do tego sklepu też wymaga jakichś kosztów, bo musimy, że tak powiem, samochodem dojechać, swój czas poświęcić, nie jesteśmy na polu.
tak. Tak, dokładnie tak.
A tak możemy sobie kliknąć wieczorem i na drugi dzień rano mamy.
To, co też istotne i to, co Państwo na pewno odczuli, to chodzi o to, że czas dostawy części niewiarygodnie skrócił się do tego, co było kiedyś. I też trzeba przyznać, że duże magazyny części, które mają większe wypełnienie portfolio, jeżeli chodzi o dostępność części, no w tym momencie akurat okazują się tym takim najbardziej wygranym, bo taka jest prawda, bo to na rynku części jest już troszeczkę tych dużych graczy, którzy starają się Państwu dostarczyć części i te oryginalne, i te, jak to niektórzy mówią, powiedzmy substytuty, lepsze, gorsze, to już zostawiamy jak gdyby poza konkursem, to nie jest kwestia.
Dokładnie. Tak. Sprzedajemy trzydzieści dwie marki i praktycznie do wszystkich marek mamy pełne zaopatrzenie w części zamienne.
Tak.
Yy, śledzimy rotację, także klient zawsze może kupić część, którą potrzebuje.
To też, też trzeba pamiętać o tym, że w tym roku, szczególnie na początku roku, były pewne problemy z niektórymi pozycjami, ale to też, powiedzmy, producenci tych komponentów mieli, no, spotkali się z taką nową rzeczywistością na rynku dostaw materiałów, więc, ale wszyscy starają się jak najbardziej Państwu dostarczyć.
Tak, ale to można było przewidzieć, bo wiedzieliśmy, że jest COVID i będą, i będą problemy z dostawami części. Kto się zaopatrzył w części w swoim czasie, ten ma po prostu.
Dokładnie tak. Tak. Dokładnie. No, tu wychodzi trochę nasze doświadczenie. Te trzydzieści, trzydzieści parę lat jednak daje pewne bonusy dodatkowe.
Tak jest, zapobiegliwość, tak jest. Dokładnie.
Coś, co taki uważam też bardzo gorący temat, to są ceny produktów rolnych.
Trzeci raz się spotykamy, jak dobrze pamiętam, na przemawianiu rynku i trzeci raz mówimy to samo. Ceny rosną.
I, ale ciągle rośnie, ale, ale nie, nie spotykamy się, że spada czy coś, tylko nadal rośnie.
<laughs> Tak, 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 tak.
Ceny rzepaku już osiągnęły, no, moim zdaniem, no, taką powiedzmy historyczny rekord.
Powyżej trzy tysiące nawet już jest.
Już niektórzy mają powyżej trzy tysiące.
Tak.
Jest też sytuacja bardzo oczywista, która się dzieje, że ceny kontraktów, to co jest bardzo istotne, też już uzyskują bardzo przyzwoite ceny. Oczywiście my jesteśmy świadomi tego i nie, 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 nie jest to taka y, róża bez kolcy, bo jednak ceny też z kolei środków y, do produkcji, czyli nawozów i środków chemicznych, tu troszeczkę psują ten dobry humor
Tak. Znaczy, z rzepakiem jest o tyle sprawa troszeczkę inna niż z resztą, yy, znaczy kukurydzą i zbożami. Rzepak, że tak powiem, wypłaszczył sobie ceny, jakaś cena się ustabilizowała. Ale to jest związane z tym, że no, mamy zapasem właściwie żniwa. Część rolników nie jest w stanie zmagazynować yy, rzepaku w magazynie, musi sprzedać i one, część rzepaków płynie na rynek od razu i wiadomo, to jest wpływ na cenę.
u siebie. Tak, tak,
Natomiast zapasy ani w świecie, ani w Unii gwałtownie nie wzrosną, bo były duże deficyty w zapasach, w związku z tym państwa uzupełnią e, zapasy i ta cena raczej się będzie kształtowała na podobnym poziomie.
tak,
Jedyny problem, i to wielki, jest dla hodowców, wszelkiego rodzaju hodowców, ponieważ ceny pasz no, rosną niebotycznie zupełnie, a ceny skupu nie nadążają za tym wzrostem.
tak, tak. Na pewno. Nie, bo kolejny temat jest taki, Uważam, że mocno przyszłościowy i mocno na czasie, bardzo dobrze, że akurat gazeta TopAgrar to powiedziała, to jest dekalog pielenia.
Tak, i tutaj powiem tak, trochę jestem zaskoczony, bo powiem tak, pielenie wróciło do łask właściwie.
Tak, no czy my reprezentujemy tą część, która pielenie stosowała i ono miało całkiem dobre wzięcie.
Było to czynność zapomniana. <laughs> Tak.
Od powiedzmy paru lat, tam trzech, czterech lat, to pielenie wraca do łask i bardzo dobrze, bo to jest mechaniczna praca, ale czy pojadę opryskiwaczem, czy pojadę pielnikiem, zużyję to samo paliwo, a jednak pielnik załatwia też sprawę chwastów i to całkiem przyzwoicie.
Jechać muszę. Tak jest, jechać muszę. Tak, tak.
Te rozwiązania techniczne, które obecnie są w tym całym segmencie maszyn, już naprawdę gwarantują bardzo dobrą pracę.
Trzeba powiedzieć jedno, nie, że Unia y, wprowadza rygory, jeżeli chodzi o substancje czynne i wiele tych substancji czynnych środków chemicznych wypada z rynku, czyli naprawdę ciężkiej artylerii tak zwanej. No i w te miejsce nie bardzo jest co włożyć. I tutaj y, wszelkiego rodzaju pilniki, opyłacze i tak dalej, no idealne miejsce dla nich.
Tak. To też rynek proekologiczny, bo to Państwo już też na pewno odczuwają, że rośnie ogromnym postępie wręcz geometrycznym, rośnie rzesza klientów, która jednak chce mieć produkt nieschemizowany, nazwijmy w ten sposób.
Tak, ale i świadomość rolników, rolników rośnie.
Świadomość rolników, świadomość klienta tego ostatecznego, który kupuje produkty.
Tak.
I to jest coś też, trzeba zwrócić uwagę, że na pewno w kolejnych programach unijnych na te maszyny będzie naprawdę ogromny nakład brany, jeżeli one będą naprawdę preferowane.
Trzeba powiedzieć to, że no, wydaje się, że no co to jest pielnik, opyłacz, no co tu wymyślić? Jednak trzeba powiedzieć, że technologicznie te maszyny się bardzo rozwinęły w ostatnim czasie tak. I to nie jest to, co dwadzieścia trzydzieści lat temu. To naprawdę już jest duży postęp technologii. To jest małe uszkadzanie roślin, dobre niszczenie chwastów,
Tak. Napowietrzanie, tak jest.
napowietrzanie, tak jest.
To jest wiele rzeczy takich, które ma, jednocześnie można zrobić nawożenie, szczególnie w, tych, w pierwszym okresie tak zwane dodatkowe nawożenie. My to wiemy akurat, bo jesteśmy reprezentantem firmy Monosem. To jest jeden z liderów, jeżeli chodzi o rozwiązania w pielnikach. I tak jak kolega Przemek właśnie słusznie zauważył, że to wbrew pozorom, mimo że maszyna wygląda bardzo prosto, to powiem tak, rozmowa na temat jednego pielnika to jest to dobre trzy spotkania po dwie trzy godziny, zanim uszczegółowi się te wszystkie elementy.
Dokładnie.
I też to, co niektórzy klienci, nawet dzisiaj, że miałem taką rozmowę z klientem właśnie a propos pielnika, no ciągle myślą, że chcą mieć taki wash and go, że właściwie zrobi i warzywa, i kukurydzę, i buraki.
Nie do końca. <laughs>
Nie jest to najprostsze, nie mówię, że jest to niemożliwe, wymaga to dosyć precyzyjnych ustaleń.
W każdym razie jest to dobra tendencja w rolnictwie.
Tak jest.
Ograniczamy koszty, bo jednak chemia kosztuje.
Tak. I skuteczność tej nowej chemii też jest taka dyskusyjna.
E, rośliny, tak, no i rośliny są zdrowsze, mówiąc krótko, czyli jemy
Tak.
Zdrowszą żywność.
lepsze produkty.
Tak, to jest to, nawet inaczej. Już te ceny uzyskiwane za produkty proekologiczne zaczynają dosyć dobrze rekompensować ten taki dosyć inny nakład, który jest.
Znaczy tak. Tak mówiąc ogólnie, konsument akceptuje wyższą cenę.
Tak, i to też zresztą widać. Ja zresztą tak najprościej mówiąc, jak, bo to widać najlepiej po sklepach. sześć siedem lat temu, jak się wchodziło do jakiegoś tam supermarketu, to była jedna tam regał, niecały na, z boku gdzieś tam bio, eko czy coś takiego.
Z boku gdzieś tam.
Obecnie to już jest kilka regałów w każdym sklepie i to nie chcę tutaj marek tych sklepów wypowiadać, ale to jest już naprawdę rynek, który już obecnie po pandemii chyba będzie tym głównym rynkiem.
<laughs> Tak. Niekoniecznie chemia i nawozy stymulują wysokość plonu.
Także to jest bardzo dobry artykuł, zachęcamy do niego, bo tam jest bardzo dużo informacji. Cały czas oczywiście w tle wyjeżdżają ciągniki, już teraz chyba ostatni wyjeżdża ciągnik, kończą.
Kończą, kończą.
E, ciągniki, tak jak kolega Przemek powiedział, one są w ciągłych dostawach. My bardzo płynnie udało się w tym roku, wyjątkowo naprawdę, jak patrzy się na cały rynek, wyjątkowo płynnie te dostawy płyną.
Tak. Znaczy, no, przewidzieliśmy problemy z dostawami, więc zamówiliśmy odpowiedniej ilości w swoim czasie.
Tak. No ale Przemek, to co jest mottem naszej firmy, jakość i doświadczenie.
Dokładnie.
Tego się trzymajmy i tego Państwu życzymy. Mam nadzieję, że w kolejnych materiałach będą Państwo usatysfakcjonowani tym, co przedstawimy.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.